Cześć! Dzisiaj w moim filmiku pokażę Wam moją kolekcję butów. Pierwsze buty będą na lato. Są to takie balerinki, trochę też klapki można powiedzieć. Mają żółto-białą kokardkę. W środku są takie kolorowe, a tak ogólnie są różowe. Pod spodem mają taki kwiatek, może go nie widać trochę. Następne buty to sandały, ale tutaj mają taki pasek, jest on ze skóry. W środku są takie brązowe, z tyłu jest suwak. Tak wyglądają. Następne buty będą to balerinki. Są takie szare, ale są na rzepę. Na rzep. Tutaj mają małą kokardkę. Tak z boku. A tak razem. Następne balerinki będą to niebieskie. Są takie niebieskie z taką kokardką. W środku są różowe. Tak razem wyglądają. Następnymi butami będą trampki. Mają białe sznurówki. <clears throat> Tutaj mają suwak. I tak razem wyglądają. A jeszcze z boku. Następnymi butami będą też trampki, ale tym razem szare w białe gwiazdki. Są one też na suwak. Z różowymi sznurówkami. Tutaj są białe takie, a tutaj tak. A tak razem wyglądają. Kolejnymi butami będą Vansy. Mają one białe sznurówki i są czarne. Kolejnymi butami będą Adidasy z różowymi sznurówkami i są one tutaj takie czarne, tutaj mają szare troszkę, tutaj są z przodu różowe, w środku też są różowe. <clears throat> Tutaj takie są różowo-niebieskie, pod spodem są różowo-niebieskie też. Tak razem.
Następne buty są to takie arbuzowe botki. Tutaj mają takie różne wzorki. Tutaj takie cekiny jakby. Tutaj mają taki zamek. A tutaj suwak. Tak wyglądają razem. Tu. A po domu chodzę w takich białych kapciach, które są tutaj na gumkę. Tutaj mają napis. I to już chyba wszystkie buty w tym filmiku, więc do zobaczenia w następnym. Pa!